Ja na początek wprowadzeniem właśnie do tematu astrobiologii, ponieważ przechodzimy do bardzo interdyscyplinarnej dziedziny, chciałabym poprosić o zgłoszenie się, kto z Państwa jest wyspecjalizowany albo zainteresowany bardzo biologią. Ile osób z tej sali coś wie w tym temacie? Mhm. Geologia. Kto jest ekspertem geologii? Mhm. Kto jest ekspertem biofizyki? Mhm. Dobrze. No to dobrze. To teraz przynajmniej wiem, w jakim stylu będę opowiadać. A temat jest niezwykle ciekawy. Czy jesteśmy gotowi na odkrycie obecnego życia? Jeżeli ja mówię, czy jesteśmy, to ja w tym momencie traktuję Państwa jako grupę, do której będziemy zadawać to pytanie. Czyli czy Państwo są gotowi na odkrycie obcego życia? Tutaj występuję z ramienia nowo powstałego Polskiego Towarzystwa Astrobiologicznego. Jest to inicjatywa wielu młodych ludzi, którzy również szef pracuje w NASA, Polak. I wspólnie chcemy promować i zachęcać właśnie młodych ludzi, nie tylko młodych, do wejścia w szranki towarzystwa i dzielenia się swoją ekspertyzą, swoją wiedzą, ponieważ tak jak już Państwo widzą, temat jest, temat jest bardzo obszerny. I ja sama, stojąc tutaj, też nie znam się na wszystkim, opowiem, czym dokładnie się zajmuję, jaką wąską dziedziną astrobiologii się zajmujemy. Właśnie drugą, drugą specjalizacją, co my robimy, to jest Centrum Szkolenia Analogowych Astronautów i właśnie w ramach tej firmy realizujemy projekty astrobiologiczne. Dlatego jest tutaj taka symbioza między Polskim Towarzystwem Astrobiologicznym a Analog Astronaut Training Center. Ja sobie pozwolę siąść, bo tak lepiej widzę slajdy, a nie chcę do Państwa się odwracać tyłem. Jak mówimy o poszukiwaniu obcego życia, to bardzo wielu z nas ma w myślach nieokreślone formy ufoludów, nieokreślone formy stworów, które oczywiście atakują naszą planetę, są z definicji groźne, zagrażają całej planecie. Tak naprawdę nie ma potwierdzenia do dziś, czy ktoś widział taką istotę. Nie ma badań naukowych, które by pokazały, nie wiem, anatomię chociażby takiego ufoluda. To wszystko jest na granicy informacji, także oczywiście wszyscy, którzy lubią teorie spiskowe, mają wielkie pole do popisu, natomiast faktów konkretnych naukowych brak. To samo również Sama obecność struktur na naszej planecie, które mają nietypową budowę i występują na praktycznie wszystkich kontynentach świata, świadczą, że być może jest jakiś wpływ obcego życia, obcych cywilizacji na to, co się dzieje tu na Ziemi. E, tutaj też chciałam ciekawostkę powiedzieć, może nie każdy wie, że najwięcej piramid mamy w Sudanie, a nie w Egipcie. Natomiast piramidy spotyka się wszędzie, nawet tu w Krakowie mamy, mamy więcej niż dwa kopce, to są też, można powiedzieć, swoiste piramidy. W niektórych świątyniach, na przykład w Indiach, widzimy też bardzo nietypowe i zbytnio zaawansowane formy architektoniczne, łączące architekturę, fizykę, um, akustykę. Tutaj widzimy filary świątyni Amruteshwara w Indiach, w wiosce Karnataka. Świątynia pochodzi z, no, z dwunastego wieku praktycznie, natomiast filary, no, niektórzy twierdzą, że są to utrwalone dźwięki, utrwalone formy jakieś właśnie akustyczne, które mają być jakąś informacją przekazaną dla nas. Również dochodzą do nas informacje o jakoby istniejącym życiu na Marsie. Mamy różne zapiski, różne dawne podręczniki do astronomii wskazywały, że Mars obserwowany z Ziemi miał dużo zieleni w dawnych czasach, używając starych sprzętów optycznych. Na meteorycie z Antarktydy, tutaj widzimy meteoryt właśnie po lewej stronie. Jak się zrobiło preparaty i zaobserwowało w mikroskopie elektronowym, zauważono struktury, które wskazywały na to, że pochodzenie nie jest jakby geologiczne, tylko właśnie organiczne. Do dziś dnia trwa dyskusja i wieczny spór, skąd pochodzą te skamieliny. Niektórzy myślą, że są to bakterie właśnie magnetyczne. Podobne istniejące bakterie magnetyczne na Ziemi tworzą podobne formy właśnie obserwowane w mikroskopie elektronowym. Natomiast no, nie jest to znowu potwierdzone. Nie mamy takich urządzeń, które by jasno stwierdziły, że to jest naprawdę efekt, dowód niezbity, że było życie na Marsie. Również bardzo ciekawą misją, która była w dwa tysiące dziewiątym roku, było poszukiwanie życia niedaleko, bo trzydzieści czterdzieści kilometrów nad Ziemią, w stratosferze, gdzie wyniesiono półtonową kapsułę do stratosfery i zbierano próbki od dwudziestego kilometra do czterdziestego. W wyniku badań wykryto dwanaście kolonii, zarówno bakteryjnych, jak i grzybowych. Dziewięć z nich oczywiście miało bardzo podobne genotyp, podobne geny do organizmów spotykanych na Ziemi, no ale trzy wykazywały całkiem inne, inne cechy właśnie na poziomie zapisu kodu D N A. W szczególności były tam geny wy-, wykazujące wyższą odporność na promieniowanie U V. Jeśli chodzi o właśnie te wszystkie odkrycia, o starania odkrycia obcego życia, to podstawowym problemem jest odpowiednia metoda, nasza wiedza. Czyli jeżeli chcemy znaleźć życie, musimy być do tego bardzo dobrze przygotowani. No i zaraz tutaj podamy taki przykład, jak Państwo mogliby zaraz wyjść z tej sali i zacząć szukać życia. Co, co Państwo potrzebujecie, żeby to zrobić? A więc przede wszystkim trzeba zbadać środowisko, to znaczy życie dostosowuje się do środowiska. To tak jak woda wypełnia naczynie, tym naczyniem jest tutaj środowisko, tak samo życie, życie, które właśnie wodą, ono dostosowuje się do środowiska, czyli jeżeli chcemy zbadać obce życie, no to musimy zbadać obce środowisko. I teraz czym jest to obce środowisko? Ano głębiny podwodne. Dla nas, ludzi, jest to jakby nie było obce. Nie ma tam człowieka, nie ma tam naszej cywilizacji. Kolejnym obcym środowiskiem jest już wspomniana stratosfera, czyli właśnie ta druga, druga część atmosfery ziemskiej, druga warstwa atmosfery ziemskiej. Czyli musimy najpierw się znaleźć w tym obcym środowisku, tak? To jest podstawa. Jeśli chodzi o znalezienie życia na Marsie, osobiście nie wyobrażam sobie innej metody jak sprowadzenie człowieka na Marsa i wykonanie odpowiednich analiz. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że dotychczasowe badania, i to naprawdę zaawansowane badania metodą spektroskopową, metodami różnych właśnie analiz takich bardzo zaawansowanych, nie wykazują tego życia. Znaczy to, że albo tego życia nie ma, albo nasze urządzenia badawcze nie badają tego, co tam naprawdę jest. Człowiek, nie maszyna, człowiek, który może łączyć kropki, który może obserwować, co się dzieje, niezaprogramowany, dopiero może stwierdzić, jak można zbadać coś całkiem nowego. Ale trzeba najpierw w tym środowisku być. No i tutaj przywołam, może to jest nudne, ale myślę, że dla wszystkich nas to jest ciekawe. Definicja życia ulega ciągłej zmianie. Obecnie to jest taka definicja, którą każdy znajdzie na Wikipedii, czyli jest dostępna dla każdego. Pochodzi z greckiego bios. Jest to zespół procesów, bardzo specyficznych procesów, wysoko zorganizowanych, w różne cykle, w różne sieci i to wszystko są to sieci przemian fizykochemicznych, które zachodzą w otwartych termodynamicznie wyodrębnionych z otoczenia układach fizycznych. No i tutaj jest to tak wysoce skomplikowana sprawa, skomplikowany proces, że można powiedzieć, najmniejszą jednostką życia jest organizm, prawda? Czyli to, że mamy jakieś szczątki chlorofilu, to to nie jest jeszcze życie, tak? Dopiero jeżeli zauważymy funkcjonalny metabolicznie organizm, to to wedle obecnych definicji jest nazywane życiem. Wirusy nie są kwalifikowane do form życiowych, chociaż są w stanie operować kodami genetycznymi. Mamy proces transfekcji, czyli wirusy. Wirusami w ogóle można modyfikować genetycznie y, organizmy żywe. Wirusy przyspieszają drastycznie ewolucję wszelkich organizmów żywych. I dzięki wirusom tak naprawdę jesteśmy w stanie szybciej dostosować się do aktualnych warunków środowiska. Więc to, co się dzieje teraz, co obserwujemy, jest nic in, niczym innym jak dostosowaniem się do nowego środowiska. To jest bardzo złożony i przepiękny proces, jaki natura ma wpisany we swoje zasady. Również chciałam wspomnieć troszeczkę o abiogenezie, czyli to życie jest w stanie czasami w pewnych warunkach wejść w stan nieżyciowy, czyli tak jakby się zamrozić, zahibernować. My ludzie jeszcze nie umiemy się zahibernować, ale jest to, powiem Państwu, kwestia czasu, ponieważ już e, zarówno NASA, jak i Europejska Agencja Kosmiczna pracują nad zrozumieniem zjawiska hibernacji i umożliwieniem hibernowania organizmów niehibernujących. Jesteśmy na etapie takim, przynajmniej Europejska Agencja Kosmiczna, byłam w grupie właśnie Hibernity and Torpor, gdzie naukowcy, neurobiologowie i endokrynolodzy potrafią już za, wprowadzić szczura w stan torporu, czyli obniżonego metabolizmu, i jest ta metoda odwracalna, więc nic się szczurowi nie dzieje. Szczur nie jest istotą ani hibernującą, ani zdolną do obniżania metabolizmu. Czyli tak jak mówię, jest to kwestia czasu, kiedy my ludzie będziemy w stanie wejść w stan anabiozy. Anabioza jest potrzebna przede wszystkim, jeżeli chcemy podróżować w warunkach, które są dla nas niestandardowe. I wszystkie bakterie, mikroorganizmy wchodzą w taki stan anabiozy wtedy, kiedy po prostu nie, nie widzą możliwości przetrwania w danym środowisku.
No i pytanie, co to jest to obce życie? Tak jak mówię, jest to życie istniejące w obcym środowisku. Tu mamy jednego z ulubionych przedstawicieli, można powiedzieć, obcego życia. Dlaczego obcego? To zaraz powiem. Kto wie, co to jest? Oczywiście. Bardzo się cieszę, że nie jest ten gatunek obcy, tak samo jak ufoludy, niesporczaki też nie są obce. Jak duży jest niesporczak? Czy ktoś z Państwa widział na żywo niesporczaka? Ale, tak, dobrze, tylko jedna osoba, no ja też widziałam oczywiście. Dobra. A, coś jest. Bardzo mocno zachęcam. O, to już jest zadanie domowe numer jeden. Każdy z Państwa, jak ma dostęp do mikroskopu, bo tu niestety trzeba iść albo do kolegi, albo do koleżanki, kto ma mikroskop. Na pewno Państwo mają hobby, ma, interesują się skalami różnymi i wystarczy zebrać próbki kilku mchów, utrzymać je w wilgotności i no później starać się poszukać, czy tam czasem nie mieszka taki wspaniały misiu. Misiu, bo water bear to jest angielska nazwa, misi, misie wodne. One właśnie przeżywają, żyją sobie w środowisku wodnym. Jeżeli środowisko przestaje być wodne, jest sucho, wchodzą właśnie w stan anabiozy. Okazuje się, że jest to najbardziej, um, najbardziej ekstremalny gatunek żyjący na świecie. Był w stanie przetrwać wiele lat w kosmosie i powrócić do stanu żywotności. Także dla wszystkich zwolenników teorii panspermii, czyli teorii, yy, która głosi, że życie przyszło do nas na Ziemię właśnie z meteorytami, yy, no jest to jak najbardziej kandydat na tego typu yy, poparcie teorii. Kolejnym organizmem, który ja z kolei bardzo lubię, to jest bakteria, yy, a raczej archeobakteria odporna na promieniowanie kosmiczne. Istnieje ona też właściwie wszędzie na naszej planecie, ale to co ciekawe, można ją spotkać i w wulkanach, i w wysokich górach, na Antarktydzie. Znaleziono ją po prostu przy konserwacji puszek promieniowaniem bardzo silnym, rentgenowskim i okazało się, że coś tam przetrwało. No i właśnie to był ten gatunek. Proszę Państwa, dlaczego o nim mówię? Dlatego, że jesteśmy na progu, mówimy o futurologii, na progu wpisywania nowych genów w nasze, w nasze kody genetyczne za pomocą R N A. Tak jak mówię, R N A jest to nośnik, taki pendrive do naszego, do naszego kodu, w którym można zapisywać różne informacje. I już wpisano w hodowlę komórek ludzkich białko odpowiedzialne właśnie za odporność na promieniowanie kosmiczne z tego gatunku i wiemy, że komórki ludzkie są wtedy odporne na promieniowanie kosmiczne, posiadające to białko z tej bakterii. Więc jak Państwo widzą, możemy to życie obce też troszeczkę integrować z naszym. I okazuje się, że my wtedy możemy się stać superbohaterami. Jest to jeszcze nieetyczne na tym etapie, ale jestem pewna, że za parę, parędziesiąt lat będzie to normą. Więc jak możemy odkrywać nowe gatunki? Zazwyczaj jest to praca ekspertów, zazwyczaj jest to praca taksonomów, czyli osób ściśle związanych, wyspecjalizowanych w danych grupach taksonomicznych, w danych gatunkach. I tutaj jak stać się takim ekspertem? No przede wszystkim trzeba posiąść wiedzę na temat już odkrytych gatunków. Na przykład chcemy odkryć nowe gatunki niesporczaków, to musimy poznać wszystko, co jest napisane, jakie gatunki niesporczaków już zidentyfikowano, przeczytać wszystkie przewodniki flory, fauny w danym terenie i tam ewentualnie szukać. Gdzie szukać? Najlepiej w tropikach, tam się najwięcej znajduje nowych gatunków, ale tutaj też jest bardzo wielka uwaga, że te odkrywane na nowo gatunki każdego dnia to tak naprawdę nie są nowe gatunki, one nie powstają w wyniku ewolucji, tylko one tak naprawdę są stare ewolucyjnie, więc one już od dawna żyją w tym środowisku. Natomiast też chciałabym bardzo zwrócić uwagę, że więcej gatunków tracimy każdego dnia, niż odkrywamy nowych. Jest to bardzo smutna wiadomość, że nasza bioróżnorodność, biodiversity, się zmniejsza, również jeśli chodzi o rasy ludzkie. Przez to, że jemy to samo jedzenie, przez to, że mamy te same mikrobiomy, przez to, że funkcjonujemy bardzo podobnie, nie mamy różnych środowisk życia, tylko każdy ma tak samo właściwie w domach, bardzo osłabia to nas jako populację ludzką. I mówię to z całą odpowiedzialnością, żeby coś z tym zrobić. Każdy z nas. Tutaj kolejna praca domowa. Bardzo fajne byłoby też stworzyć urządzenia, które byłyby przenośne, lekkie, do skanowania genotypów. Również naszych, żebyśmy zobaczyli, żebyśmy mieli tą świadomość, jak drastycznie spada bioróżnorodność wśród populacji ludzkiej. Jak drastycznie stajemy się słabsi zamiast mocniejsi. I w pewnym momencie naukowcy stwierdzą, że jeżeli chcemy przetrwać, musimy zacząć nowe kody wpisywać w nasze D N A. Że jest to wtedy nieunikniona śmierć, jeżeli zostaniemy bez modyfikacji genetycznych.
I właśnie tutaj też bardzo ciekawa metoda, którą chciałam pokazać, jest to metoda barkodowania D N A, czyli obecnie te metody są ogromnie drogie, ogromnie żmudne, trudne, wymagają bardzo wykwalifikowanych ekspertów, aby takie metody, takie badania porobić. Natomiast na pewno będzie przełom, jeżeli właśnie takie skanujące genotypy, urządzenia skanujące genotypy organizmów będą możliwe i dostępne dla każdego z nas w każdym ze sklepów, można powiedzieć z komputerami. I będzie to miało takie znaczenie dla bioróżnorodności, ile prasa drukarska miała dla alfabetyzacji. Proszę Państwa, my wejdziemy w totalnie inną erę, jeżeli będziemy świadomi, jakie mamy geny i co w ogóle z nami jest, kim jesteśmy, czym jesteśmy, tak? Ponieważ mówimy tutaj o poszukiwaniu obcego życia, to ja też chcę powiedzieć, pokazać troszeczkę takie ujęcie, jak widzą to eksperci, którzy utworzyli astromapę. I tutaj się podeprę badaniami, a raczej całym opracowaniem całej wiedzy dostępnej obecnie przez pana profesora Horneka. I tutaj mamy, tak można powiedzieć, pięć tematów, które będą sukcesywnie rozwijane po kolei. Pierwszy to jest oczywiście badanie początków ewolucji systemów planetarnych, żebyśmy mogli się dowiedzieć, gdzie to życie obce jest, w ogóle jaka, jakie są możliwości poszukiwania życia, jakie są możliwości tworzenia nowych urządzeń pomiarowych. My musimy wszystko od początku do końca przebadać. Nie chcę wspomnieć, ile tutaj ludzi może być zaangażowanych w tego typu badania i Państwo nie są, nie są za starzy, żeby wejść w ten cały cykl, o którym będę mówić. Czyli najpierw początki ewolucji systemów planetarnych, temat drugi, początki właśnie tworzenia się związków organicznych w kosmosie, czyli cała astrochemia, spektroskopia. Następnie temat trzeci, czyli poszukiwanie interakcji skała, woda, węgiel, syntezy związków organicznych na Ziemi i poszczególnych jakby etapów rozwoju życia. To wszystko jest archeologia biologiczna, ale jest niezwykle potrzebna, żebyśmy byli w stanie zrozumieć, jak szukać tego życia poza Ziemią. Kolejny temat, life and habitability, czyli życie i środowisko. I właśnie to środowisko życia. Musimy poznać też, jakie życie jest możliwe w danym środowisku, czyli jakie życie dokładnie możliwe jest do życia, do, do bycia na, na planecie Mars, jakie na Enceladusie, jakie na Tytanie. Czyli musimy mieć bardzo szeroką wiedzę, jak Państwo widzą. Następnie temat piąty, już takie właśnie biomarkery życia, czyli właśnie jak, jak już wiemy ewentualnie, jak to życie mogłoby na danej planecie wyglądać, to teraz jak my możemy to życie badać.
No i tutaj już są takie typowe wykresy, można powiedzieć takie ganty <laughs> z roadmapami na najbliższe lata. Mamy tutaj do dwa tysiące, żebym się nie zła, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, czyli dość, dosyć wciąż aktualny rozkład jazdy dla astrobiologów i dla wszystkich Państwa, którzy chcą wejść w tą ogromną pracę. Tutaj, jeśli chodzi o temat pierwszy, początki, ewolucja systemów planetarnych, mamy trzy takie mm, kluczowe cele. Pierwsze, ażeby zastanowić się, jakie były po-, początkowe, podstawowe mm, obrazy właśnie tej, tego, co się działo w gwiazdach, które się tworzyły. No i tutaj możemy robić zarówno obserwacje z Ziemi, tutaj Państwo mają różne misje, ALMA, NOEMA. Ja bym musiała mówić pięć godzin, żeby to wszystko wyjaśnić. Poza tym sama nie znam się na tym do końca, dlatego, tak jak powiedziałam, jest to zbyt obszerny temat. Natomiast co jest najważniejsze, to że są wyznaczone te takie ogólne cele, co trzeba zrozumieć, czego jeszcze nie wiemy przede wszystkim. I proszę Państwa, bardzo dużo jeszcze nie wiemy. Właściwie astrobiologia jest dziedziną, która się zaczyna rozwijać. Mamy studia na Ziemi, studia z orbity w kosmosie. Na razie mamy orbitę czterysta kilometrów nad Ziemią, jest to I S S, czyli Międzynarodowa, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. No i cały szereg różnych sond kosmicznych, satelitów. No i modelowanie. Bardzo dużo osób, które lubią komputery, lubią programowanie, tutaj mogą się dowolnie, kreatywnie rozwijać, jeśli chodzi o właśnie modelowanie. Ja może przejdę do, do tematów, które są bardziej związane z naszą działalnością, ale tutaj proszę zobaczyć. Mamy początki właśnie tworzenia się związków organicznych w kosmosie i tutaj jest o tyle ciekawe, że dużo rzeczy się robi na panelu expose na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, czyli mamy tu nie tylko pracę na Ziemi, w laboratoriach, już tutaj laboratoria to są bardzo skomplikowane. Ja może pokażę tutaj miejsca do wykonywania eksperymentów astrobiologicznych na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Widzimy cztery takie panele, które są eksponowane na kosmos i tam, tam realizowane są projekty właśnie, jak się tworzą związki organiczne, jak to życie jest w stanie przetrwać w takich warunkach. Jeśli chodzi o tworzenie takich, o, o poszukiwanie interakcji skała, woda i węgiel albo synteza związków organicznych na Ziemi i pierwszych śladów życia, pierwszych kroków, jak życie mogło powstać, mamy bardzo skomplikowane urządzenia. Tutaj na przykład pokazuję urządzenia w NASA, gdzie są symulatory czy tam pierwotnego oceanu, czy tam różnych takich środowisk. To wszystko w laboratoryjnych warunkach można otrzymać.
No i tutaj jeśli chodzi o life and habitability, czyli to, co ja powiedziałam, woda z naczyniem, my się właśnie zajmujemy badaniem życia w danym środowisku, w, w tym przypadku w stratosferze. No i tutaj mamy właśnie pierwszy etap field studies, czyli praca w terenie, praca w tym środowisku obcym. No i studia później w laboratorium. Również modelowanie, również mamy misje kosmiczne. Na koniec poszukiwanie markerów ułatwiających detekcję tego życia. No to, to już jest właśnie rozwój technologii, robotyka była na panelu ostatnio, różne misje, zarówno kosmiczne, jak i badania terenowe. Jeśli chodzi o nas, to my się zajmujemy poszukiwaniem życia w stratosferze. Dlaczego tak? Oczywiście zainspirowała nas wspominana hinduska misja do stratosfery. Natomiast, proszę Państwa, opublikowane w Astrobiology Journal, dosyć wysoki impact factor, badania są cały czas poddawane różnym kontrowersjom i różnym spekulacjom, ponieważ nic stamtąd nie przyszło żywego na naszą planetę, czyli nie jesteśmy w stanie poza sekwencjonowaniem D N A nic zrobić na Ziemi. Natomiast aż się prosi, żeby sprowadzić gości ze stratosfery, które byłyby w stanie żyć w labora- warunkach laboratoryjnych i wtedy dopiero zacząć obserwować, jak to życie wygląda. Na razie nie wiemy nic, znamy tylko suche kody. No i my zajmujemy się tym, żeby jakoś umożliwić tego typu badania. Jeśli Państwo mają pomysł, to też serdecznie zapraszam. I na koniec mamy tutaj filmik, który bardzo bym chciała pokazać, jak to wygląda. Latamy około dziesięć razy w roku do stratosfery. Wygląda to między innymi, mniej więcej tak. Jest to bardzo fajna praca. Nie jest to sport bardzo skomplikowany. Jest to rzecz rodzinna. Jak najbardziej można z rodzinami przyjechać. Najpierw popatrzeć, jak my to robimy, a później wysłać swoje eksperymenty. I również chciałabym tutaj zareklamować się, że jesteśmy tańsi niż E S A. Projekt Vexus. W roku kształcimy około pięćdziesięciu studentów, którzy potrafią um, tworzyć systemy telemetryczne, nawigacyjne, elektronikę, czujniki. No i analizują te próbki w swoich laboratoriach w ramach realizacji prac inżynierskich i magisterskich. Jest pytanie, proszę.
Te organizmy ze stratosfery są martwe, ale mo- mo- możemy sekwencjonować ich kod genetyczny. To czy skoro mamy ten kod, to czy nie możemy ich rozklonować, że tak powiem, na Ziemi, w laboratorium?
Jeszcze nikt tego nie zrobił, z sukcesem przynajmniej. Natomiast powiem panu tak, czy pan kiedyś nurkował?
Tak. Nie jakoś wyczynowo, ale no tak.
To czy pan wie, co się dzieje z ciśnieniem, jak się tak coraz to głębiej schodzi?
No tak.
No to proszę sobie wyobrazić, że jest organizm, który jest przyzwyczajony do prawie że próżni i nagle się go włoży w jedną atmosferę.
No tak, dlatego trzeba, tak jak pani mówi, warunków laboratoryjnych, prawda?
To jest miazga.
No tak. Pytanie.
Znaczy to w sumie miałem to samo pytanie tak naprawdę, e, ale co, nie, nie próbowano na przykład wysłać tam jakiegoś zbiornika, który by wytrzy- który mógłby wytrzymać tą różnicę ciśnienia, żeby
Były zbiorniki neonowe, zgadza się, natomiast no, jak można hodować e, takie, no choćby trzeba przełożyć do hodowli takie, taki organizm. Jeszcze nie mamy robotów, bo robot by mógłby to zrobić w próżni wszystko, tak. Więc zapraszam do kreatywnego myślenia i myślę, że na tym etapie zakończę. Naprawdę zapraszam serdecznie do naszych misji stratosferycznych. Jest to zawsze przygoda i zawsze trafiamy w miejsce, których nie ma w przewodnikach turystycznych, bo nie wiemy, gdzie balon wyląduje. Więc poznajemy Polskę wzdłuż i wszerz.